Starosta ostródzki Włodzimierz Brodiuk we współpracy z Areną Ostróda zorganizował dwudniowy konwent starostów województw warmińsko-mazurskiego, kujawsko-pomorskiego i dolnośląskiego. Takie spotkania to idealne okazje na integrację i dyskusję władz różnych powiatów.
Interesowało mnie bardzo dzisiejsze spotkanie, ponieważ robimy bardzo duży projekt wielomilionowy, cyfryzację zasobów naszych geodezyjnych w powiecie ostródzkim. Dlatego też zaprosiłem <clears throat> wójtów, burmistrzów, ich służby, żebyśmy mogli razem, wspólnie przy jednym stole dowiedzieć się czegoś, o czym możemy nie wiedzieć.
Pierwszego dnia konwentu odbył się panel dyskusyjny na temat cyfryzacji zasobów geodezyjnych powiatów w kraju, mający miejsce w sali konferencyjnej ostródzkiego hotelu Villaport.
W miastach mamy w postaci cyfrowej mapę w ponad dziewięćdziesięciu pięciu procentach w skali kraju, w terenach miejskich. Gorzej jest na terenach, na terenach wiejskich. Ten wskaźnik w zależności od województwa waha się od trzydziestu do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu procent przekształcenia mapy już na postać, postać cyfrową.
Zebrani goście, mimo swoich służbowych obowiązków, zdążyli przyjrzeć się prężnie rozwijającej się Ostródzie.
Przepiękne krajobrazy, przepiękne nowe obiekty, przepiękne hotele nastawione na turystykę, amfiteatr, stadion i to wszystko robi ogromne wrażenie. Jesteśmy pod tak wielkim wrażeniem, że prawdopodobnie, może zdradzę już tajemnicę, za rok planujemy tu odbyć walne zgromadzenie Związku Powiatów Polskich w nowo budowanym w tej chwili hotelu.
W programie trwającego dwa dni konwentu znalazło się także zwiedzanie Areny Ostróda, panel dyskusyjny na temat rewitalizacji terenów powojskowych, a także promocja targów samorządów i regionów Public World oraz Mistrzostw Świata w siatkówce plażowej w Starych Jabłonkach.